Jeśli chodzi o organizację, to jedynie można przyklasnąć, bić brawa. Żadnych zastrzeżeń co do organizacji i w imieniu swoim, a także zawodników chciałbym podziękować organizatorowi, czyli klubowi sportowemu IKS Tarnobrzeg, a przede wszystkim Rajmundowi Ziębie, który na pewno włożył wiele wysiłku, pracy, energii, po to tylko, żeby zaprosić kilkunastu najlepszych zawodników i zawodniczek, by mogli oni zagrać w turnieju, gdzie mają okazję walczyć każdy z każdym. Turniej, warunki hotelowe, cała otoczka turnieju bardzo profesjonalnie zorganizowane. Wszystko dopięte na ostatni guzik i chwała tutaj Radkowi, a także sponsorom, czyli Państwowemu Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a także Urzędowi Marszałkowskiemu w Tarnobrzegu za nagrody finansowe, które są jakąś nagrodą dla zawodników, a patrząc z perspektywy ostatnich wydarzeń w naszym kraju, także wielkie dzięki. Na innych turniejach w tym roku uczestniczyłem tylko w turnieju Mistrzostw Polski, gdzie zająłem trzecie miejsce, przegrywając właśnie z Maćkiem Nalepką i udało mi się tutaj zrewanżować mu za tamtą porażkę. Natomiast wcześniej moje sukcesy były związane z grą w reprezentacji od 1998 roku do 2006 roku. Byłem najwyżej sklasyfikowanym zawodnikiem w Polsce, z polskich zawodników na rankingu światowym, byłem 12. Reprezentowałem Polskę na Igrzyskach Paralimpijskich w Atenach w 2004 roku. Wygrywałem bardzo wiele turniejów indywidualnych, drużynowych za granicą, między innymi na Słowacji, Węgrzech, w Norwegii, w Jordanii. Także tych sukcesów było bardzo wiele.
Tak. A wcześniej troszeczkę.
Tak.
Co robisz? Tak. Trzy, tak. Co? Właśnie o to chodzi.
Woda.
Na wózkach w Polsce TOP 10 Tetratowców Kobiet Tarnobrzeg 2010. Chciałbym na samym początku zakończenia turnieju podziękować przede wszystkim panu Januszowi Malarzowi, który sędziemu z Tarnobrzega, wychowankowi, który szkolił młodzież tutaj w Tarnobrzegu. Jest on z nami w tym turnieju od 4 lat i chciałbym mu podziękować, bo zawsze ja i tutaj klub może na niego liczyć. Także I uhonorujemy go medalem. Również chciałbym podziękować sponsorowi IKS-u Tarnobrzeg, który z nami jest od 2004 roku. Jest to firma Seltar z Tarnobrzega i chciałbym podziękować serdecznie panu Romanowi Simelatowi. Romku, dziękuję, że jesteś, bo dzięki wam, między innymi dzięki wam IKS Tarnobrzeg może istnieć i ten turniej również dzięki waszej pomocy też możemy co roku zorganizować. Także dzięki, Roman. Teraz chciałbym tak osobiście zaprosić tutaj dwóch zawodników z klubu IKS, Maćka Nalewkę i Krzysia Żyłkę. Zapraszamy tutaj. Podjedźcie tam do pucharów. Mam dla Was taki skromny prezent. Podziękować za te parę lat, parę lat Waszej, prawda, działalności w klubie jako zawodnika, za te wszystkie medale Mistrzostw Polski, Pucharu Polski, turniejów krajowych, turniejów międzynarodowych. Także odkąd obaj żeście przyszli, przyszedł pierw Krzysiek, raczej Maciek w 2006 roku z Tarnowa, bo tam się nic nie działo, przyszedł do IKS-u. Mieliśmy pierwszy medal, później przyszedł Krzysiek po turnieju w Tarnobrzegu. Zaczęły się sukcesy, także dziękuję Wam serdecznie i tam skromne prezenty dla Was. A od siebie życzę Wam, żeby spełniły się Wasze marzenia, czyli Olimpiada w Londynie, Mistrzostwa Europy i żeby Wam się udało znaleźć się na liście rankingowej jak najwyżej i żebyście tam wystąpili. Także dzięki Wam za wszystko. Chcę jeszcze poprosić naszą z klubu jedynaczkę Emilkę, żeby też wyjechała na chwilę. Również Emi, dziękuję Ci za te medale w mikście z Krzysiem Żyłką, z Maćkiem Nalewką i za ostatni medal Mistrzostw Polski w singlu, który zdobyłaś. Cieszę się bardzo, że jesteś w klubie i dzięki za wszystko.
Ja bardzo dziękuję również i mieliśmy się rozstać, bo mamy dużo innych zajęć. Tak mi zostaję praktycznie tylko i wyłącznie dlatego, że atmosfera i jest naprawdę cudowna i naprawdę wspaniali ludzie. Dzięki.
Dzisiaj odbył się turniej drużynowy. Chciałbym tutaj zaprosić, można powiedzieć, trzy drużyny, które stanęły na podium, czyli pierwsze miejsce zajęła drużyna łączona, czyli Rafał Lis, Start Siedlce i Mariusz Czerwiński, Start Radom. Zapraszam Was tutaj na podium. Drugie miejsce zawodnicy IKS-u Tarnobrzeg, Krzysiu Żyłka i Maciej Najletka. No i trzecie miejsce Start Poznań, Adam Kinowski oraz Lech Jabłoński. Chciałbym Was przeprosić, że nie mamy nagród dla wszystkich, bo to był turniej nieprzewidziany, taki spontanicznie wyrósł w wczorajszym dniu, ale zawodników, którzy zajęli pierwsze miejsce, czyli Rafała Lisa i Mariusza Czerwińskiego, skromnymi tutaj prezentami za zwycięstwo chcemy uhonorować. Zawody odbyły się dzięki pomocy, dofinansowaniu Ministerstwa Sportu, Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Miasta oraz PFRON-u w Warszawie. Natomiast i wielu innych sponsorów, m.in. firmy Seltar, firmy Intop, Tarnobrzeskiej Strefy, Specjalnej Strefy Ekonomicznej.